Dzień dobry, witam Was w drugim odcinku tego kursu. Na ekranie mojego monitora widać oficjalną stronę e, Kafki. Jak widać, e, jest to fundacja Apache. E, Przynajmniej na początku Kafka w głównej mierze właśnie powstawała pod skrzydłami, takim bootstrapem fundacji. A w tym momencie tak naprawdę jeden z inżynierów głównych samej Kafki odszedł i wraz z innymi kolegami założyli firmę, która się nazywa Confluent. I też e, taka, powiedzmy, enterprise'owa wersja Kafki jest właśnie rozwijana przez tego Confluenta. No ale do rzeczy, czym, czym w ogóle jest ta Kafka? No jak sama o sobie pisze, e, Distributed Streaming Platform, a, czyli możemy sobie powiedzieć rozproszona platforma do streamingu, nie? Tak trochę nie do końca nam to mówi, o co chodzi, E, ale ten obrazeczek tutaj już nieco lepiej pokazuje samą ideę Kafki. Sama Kafka opiera się o pattern publisher subscriber, czyli jakiś komponencik sobie publikuje wiadomości, wrzuca je do Kafki, a jakiś inny komponencik te wiadomości zjada. No i cała magia polega na asynchroniczności tego rozwiązania, czyli podczas produkowania producent nie czeka, aż konsumer zje tą wiadomość, tylko tak naprawdę publikuje i zapomina, że tą wiadomość właśnie przed chwilą opublikował. I na topiku, bo właśnie Kafka opiera się o takiego różnego rodzaju tematy, producent produkuje do tematu, zapina się konsumer lub kilku konsumerów, consumer group, i sobie z, tej, z tego topiku, z tego tematu zjadają nowe wiadomości. Więc cała komunikacja jest asynchroniczna, nic na siebie nie czeka. Jeżeli konsumer jest obciążony w jakiejś postaci, nie nadąża za konsumowaniem wiadomości, to producenta to w ogóle nie interesuje. On sobie tam wrzuca te wiadomości, zapomina, a konsumer, jeżeli ma czas, ma zasoby, to te wiadomości zjada. Dzięki temu nie tworzymy mm, takich przestojów, takich kolejek, gdzie coś czeka na coś, tylko mamy w pełni asynchroniczną komunikację. Jakby to jest pełny taki demon e, Kafki, ponieważ tak naprawdę większość naszych systemów w naszej architekturze może właśnie operować o, w oparciu o komunikację asynchroniczną. E, bardzo dobrym przykładem jest stos E L K, Logstash i Kibana. E, o co chodzi? Mianowicie Pisząc i tworząc aplikację, te nasze aplikacje muszą gdzieś logować e, swój status, jakieś informacje, debugi, errory i tak dalej. No i logowanie tak naprawdę do e, konsoli no nie jest zbyt efektywne, ponieważ korzystając, nie wiem, z Dockera czy, czy jakichś Kubernetesów, gdzie nasza aplikacja będzie zabijana, gdy padnie podczas jakiegoś błędu, no to tracimy dostęp do logów. Fajnie gdzieś te logi przechowywać w jakimś innym miejscu, gdzie one będą mieć formę persystentną, czyli będziemy mogli się do nich dostać w dowolnym momencie. No i teraz stos E L K i jakby ten pattern polega na tym, że nasza aplikacja pushuje swoje logi do Kafki, z Kafki te logi zjada Logstash, taka aplikacja, e, i ten Logstash wypycha te logi asynchronicznie, czyli niezależnie od naszej aplikacji, która wyprodukowała ten log, do Elasticsearcha, gdzie możemy przeglądać te logi aplikacją, która się nazywa Kibana. E, I tu mamy w pełni tak naprawdę asynchroniczne podejście, które gwarantuje, że nasza aplikacja nie będzie czekać, aż ktoś weźmie te logi od niej i, e, i wiecie, i zapisze na jakiś dysk czy gdzieś, e, bo to by było bez sensu. Tracilibyśmy niepotrzebnie throughput, performance naszej aplikacji, tylko dlatego, żeby gdzieś tam zapisać logi. A mając Kafkę, tak naprawdę wypychamy na Kafkę, zapominamy o nich i czy kiedyś ktoś je zje, to już nie nasza sprawa, zapominamy. Także podałem wam jeden z use case'ów, który mm, gdzieś tam Kafka na pewno zaspokaja, ale są ich tysiące tak naprawdę. E, można powiedzieć sobie prostowanie ruchu, czyli jeżeli do naszej organizacji wpada request jakiś asynchroniczny, to zamiast jakimś load balancerem, jakimś proxy kierować go od razu do serwera wykonawczego e, i czekać na odpowiedź, której zresztą nie potrzebujemy, bo to jest tylko jakiś tam request, który nie wymaga odpowiedzi, to wpuszczamy go na Kafkę i z Kafki go zjada jakiś executor, jakiś wykonawca, który sobie to odpali, jak tylko będzie miał wolne zasoby, prawda? Czyli z podsumowania, e, Kafka to jest taki rozproszony system streamowania informacji, gdzie dzielimy się na dwie strony barykady, producentów i konsumerów. Producent tworzy informacje na jakiś topic, na jakiś temat, a konsumer z tego tematu te informacje w dowolnym momencie może zjeść. Ilość producentów jest tak naprawdę dowolna do tematu i tak samo ilość konsumerów jest tak naprawdę dowolna do tematu. Um, to tak w wielkim skrócie, czym jest Kafka.
Będziemy na pewno podczas tego kursu co odcinek jakieś tam sobie use case'y mm, i informacje na temat Kafki dokładać, ponieważ, tak jak powiedziałem na początku, jest ich ogromna, niezliczona ilość i będę się starał rzucać takimi przykładami, jakie ja napotkałem w swoim życiu, moi znajomi programiści napotkali, tak żebyście w pełni sobie zobrazowali, e, co tak naprawdę można wyczynić z pomocą Kafki. To tyle w tym odcinku, no i będziemy sobie powolutku lecieć dalej. Dziękuję bardzo.